Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii G T A S A D Y O M Historie Projektantów. Na samym wstępie chciałem was przeprosić bardzo serdecznie, e, za to, że ten odcinek wlatuje dosyć późno na moim kanale, ale niestety w ciągu weekendu oraz w większości dzisiejszego dnia nie mogłem w ogóle, e, mieć możliwości takiej, aby nagrać dla was odcinek. Jednak, e, zawsze staram się trzymać, aby już tak naprawdę to codziennie wlatywało na moim kanale. Nie jest to dla mnie tak naprawdę aż tak ważne, o jakiej porze, o jakiej godzinie. Ważne, żeby trzymać te, e, dni po prostu, bo myślę, że i tak większość będzie oglądać prawdopodobnie jutro ten materiał, co wrzucę. Dobra, kontynuujemy sobie standardowo fabułę od pana Stuarta dwadzieścia cztery. Tak naprawdę, e, już sobie zakończyliśmy ją w poprzednim odcinku, ale na prośbę tego autora nagrywam różne zakończenia. Dzisiaj rozegramy sobie zakończenie numer dwa. Zakończenie numer dwa występuje wtedy, kiedy byśmy oszczędzili Ri-, Andrew Torresa, ale zabilibyśmy Richarda Foxa. Czyli, e, jest to całkowite przeciwieństwo tego, co zrobiłem w ostatnim odcinku. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jestem bardzo ciekaw tego zakończenia, dlatego nie poleciałem z zakończeniem pierwszym, tylko od razu do tego drugiego poleciałem najpierw. Zwycięstwo zła. Odpalmy sobie tą misję. szóstego luty, dziewięćdziesiąty drugi rok. Rafineria na Green Palms, godzina siedemnasta zero zero. Wszystko załatwione. Odwołałem dla ciebie wszystkie straże. Zamierzasz wbić mi nóż w plecy, prawda? Skądże? Naprawdę chcę ci pomóc. Nie widzisz, co ja dla ciebie robię? Budynek w północnej części kompleksu. To jego szukasz. Wejdź do rafinerii. No i widzę, że początek jest już całkowicie zmieniony. Gramy w ogóle innym protagonistą. I dobrze, zobaczmy w takim razie. Prawdopodobnie to się odbywa przed szturmem w ogóle tych wszystkich jednostek antyterrorystycznych i wojska. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale my w każdym bądź razie ruszamy do rafinerii. Zobaczmy, co tu jest grane. Odnajdź Molly. Dobra, widzę, mapa bitewna przygotowana. Tak samo w poprzedniej misji można było je użyczyć, e, ożyczyć tak naprawdę od razu. W poprzedniej właśnie odcinku to od razu tutaj od akcji się zaczyna, a tutaj jest w ogóle totalnie inaczej. Wybrałem sobie właśnie, e, generalnie to zakończenie najpierw, dlatego że chciałem zobaczyć w ogóle od razu, jak Richarda nie będzie. Właśnie początek byłby całkowicie zmieniony, no i rzeczywiście tak jest. Aha, mam cię, Niku Torresie! Chris. Wow. Nie obchodzi mnie, który z was zamordował Richarda. Wszyscy jesteście winni i zasługujecie na śmierć. Muszę uratować Molly, a ty nie możesz mnie powstrzymać.
Pozbądź się Chrisa Baileya, fuck. W ogóle jak on się tu dostał, jestem ciekaw. A może to jest po szturmie właśnie tych wojskowych? Kurde, sam nie wiem, nie jestem do końca tak właśnie przekonany. W każdym razie on nie może przeżyć. Dobra, podejdę sobie tak bliziutko, żeby mu wpakować cały magazynek. Dobra, teraz już jestem wystarczająco blisko, kryj się jeszcze za tym. I pora się go pozbyć, dokładnie. Uratuj Molly. Dziękujemy, Chris, tobie za grę. Idziemy teraz dalej. Dobra, muszę zejść na dół w takim razie. I ona powinna gdzieś tu być. Tak, jest chyba tutaj. Molly, ty żyjesz! Nic ci nie jest? Nic mi nie jest. Ale co to za życie? Bez sensu. Naprawimy to. Wylecimy do Liberty City. Tam nas nikt nie dopadnie. Może masz rację. On tu jest. Co? Kto? Ten, kto mnie porwał. Jego głos wydawał się taki znajomy. Nie przesadzaj, chodźmy stąd. Możemy to zakończyć. Tu i teraz. Tylko w ten sposób nikt nie będzie nas ścigał. W porządku. Znajdziemy ich i zakończymy to. Wiedzieliśmy, że nie będzie z wami tak łatwo. Pora umierać, Torresowie. Dobra, kryjmy się. Przedrzyj się z Molly na niższy poziom. Dobra, to w takim razie lecimy z nimi. Dobra, to się otwiera. O fuck, oni tu już są, dobra. W takim razie uważajmy. Ten z kałachem. Dawaj Molly. Chyba ona jest zaprogramowana, że ma iść, co nie? Dobra, okej. Czy nie? Nie, nie, nie. Jest follow player? No sam nie wiem już, dobra. Nieważne. W każdym razie lecimy sobie na dół. Właśnie ją przydałoby się zabrać ze sobą, bo ja jej teraz drzwi zamknąłem i ona chyba nie jest aż tak dobra, by przez nie wyjść. To ja sobie tu oczyszczę na razie. Jednak wydaje mi się, że ona się z kimś strzela w ogóle tam. Tak. No może ta pozycja mi w sumie pasuje naprawdę. I wiecie co ja zrobię? Ja sobie wezmę tą M cztery, bo ona ma lepszą celność. Lepiej mi się z tego w ogóle celuje i strzela. Tak podsumowując. No to zobaczmy w takim razie. Powystrzelam sobie to całe towarzystwo jak kaczki. Jest, jeszcze trochę amunicji mam, więc spożytkujemy ją należycie. Dobra, dawać, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, i tutaj jest jeszcze jakaś typiara.
Dobra, chyba wszyscy, tak? Tak, Molly próbuje się wydostać. W takim razie ruszamy.
Terribly sorry.
Tak, ona jest zaprogramowana, droga z amunicji, tylko że miała chyba normal, ma ustawione i ona po prostu kieruje się do wrogów, jeżeli ktoś ją zaatakuje. Dobra, w każdym razie tutaj widzę, że wychodzą. A wydawało mi się właśnie, że oczyściłem już to miejsce, a tu proszę. Dobra, skończyła mi się amunicja do mm, czwórki. O fuck, ale mnie teraz zgasił trochę. Dobra, to ja sobie pójdę najlepiej w tą stronę. I rozwalę może tą przeszkodę dokładnie. Teraz już nie mam za czym się kryć. I okej. Udało się w takim razie. Ktoś tutaj strzela jeszcze. Dobra, tam jest ten koleżka. Będzie musimy go jakoś odstrzelić. Dobra. Zobaczmy, jak ta Molly. Ona chyba będzie w tym miejscu, co nie? Tak, ruszaj się. Dobra. I okej, możemy iść dalej. Trochę nam życia poszło ogólnie, ale nie jest jeszcze źle. Dobra, widzę, że tu apteczka jest, akurat się zgramy. Dobra, okej. Tak się zabieramy. Chodź, Molly, chodź, chodź. Jeszcze nie koniec walki, dobra. Zarąbiście.
Sorry to get in the way.
I zobaczmy, co tutaj jest grane. Ktoś tu czeka pewnie, oczywiście. Jakaś następna typiara. Dobra, ustrzelę tego staruszka. I teraz podejdę sobie do niej od tej strony ładnie. Pięknie. Dobra, jesteśmy na miejscu. Przeszukaj pomieszczenia. Dobra.
Oh, excuse me.
Tutaj widzę, że tam nie wejdziemy. No dobra, w takim razie szukamy. Mamy iść tędy, to jest jasny sygnał. Tutaj będzie ktoś, wiedziałem. Dobra, ktoś nas namierzył. O fuck, co jest grane? Dobra, muszę się teraz ukryć, tylko że on ma jakąś mocną broń. I będzie kiepsko. O fuck, no bez jaj. Chyba że ta Molly coś zrobi. No ta, jasne. Wiecie co, ja nie mogę nic zrobić, bo jeżeli ja wyjdę, to mnie spomnie. A ona w ogóle to poszła walczyć gdzie indziej i zaraz zginie. No to mam przesrane. Nie wiem, co ja mam zrobić teraz, ona zginie przecież. No i dupa, no nie byłem bez, bez wyjścia, ale już kodów nie chciałem wpisywać, w każdym bądź razie widzimy się za chwilkę. Dobra, w porządku, a zatem lecimy z drugą próbą. Mam nadzieję, że teraz pójdzie nam trochę lepiej. I przeszukujemy te pomieszczenia w takim razie. Zobaczmy, jak to wygląda. Dokładnie, tędy się nie dostaniemy. Dobra, tutaj nic nie ma, ale tam ostatnio właśnie nie zaglądałem jakoś. I teraz właśnie, żeby przejść tego koleżkę, bo on nie jest łatwy niestety. On ma chyba jakiegoś shotguna czy coś. Może jakoś może tu podejść.
No jest, z pompką. Dobra, na szczęście mało życia ma. Dobra, poszło w każdym razie zajebiście tym razem. Cholera, martwy policjant, znasz go? Nie znam go. No dalej, musimy się ruszać. Oni nie, ale ja go znam doskonale, no proszę. Mm. Czyli wygląda na to, że w tym zakończeniu Hank niestety nie ma tyle szczęścia. O fuck, dobra, kurde, znowu z tymi pompkami. Dobra, może Molly pójść, tylko że ona długo nie, nie wytrzyma niestety w jakiejś walce dobrej. I może być problem. No właśnie, no wszędzie te pompki zasrane. Jeszcze w takich ciasnych pomieszczeniach właśnie, na takich właśnie przestrzeniach małych są pompki właśnie najniebezpieczniejsze. W ogóle nie masz gdzie się ukryć tak naprawdę. I możesz przyjąć naprawdę solidną dawkę. Dobra. I co, chyba tam trzeba iść. Nie mów mi, że następna pompka już czeka. No miałem teraz farta, że nas nie wykryli jakimś cudem. Dobra, widzę, że jesteśmy tym razem od drugiej strony właśnie. James wchodził od drugiej strony właśnie w poprzednim zakończeniu. Tym razem my jesteśmy od jeszcze innej. Samuel? To naprawdę ty? Jakim cudem? Przecież ty umierałeś od raka. Jak to możliwe? Później wam o tym opowiem. W tej chwili musimy stąd spieprzać. Psiarnia może się tu zjechać lada chwila i ja to wiem. No proszę, kogo my tu mamy? Tu jesteś, Samuelu, nie uciekniesz już stąd, ty morderco. Ile jeszcze zamierzasz okłamywać swoją rodzinę? W końcu dowiedział, dowiedzą się, że... Zamknij się, idioto! <laughs> Cholera, sam! Po co żeś to zrobił? Celował we mnie. Zresztą to już nieważne. Nie, czekaj. Co miał na myśli, morderco? Nigdy tego nie zrozumiecie. To była wina Jasona. Że co? To ty zabijałeś niewinne osoby? Przez naszego ojca? Ci ludzie, z którymi walczyliście, to były klony. Jason zapoczątkował ich ten projekt. Ze względu na to, że Andrew zabił Jasona, to ktoś musiał przejąć ten cały bajzel. Wiecie, z czym by się to wiązało? Taka produkcja klonów? Z taką armią mógłbym panować nad całym światem. Jak mógłbym tego nie przyjąć? Po co mordowałeś te niewinne i bezbronne rodziny?
Jason zrobił Andrew oraz mi niezłe piekło, przez które musieliśmy przeżyć. Gdyż ja i Andrew wiedzieliśmy o jego tajnych laboratoriach w starej rafinerii. Ja obiecałem, że nic nie powiem, ale Andrew został wyrzucony z domu. Biedak. Bardzo dobrze, że Andrew postanowił zajebać tego śmiecia. Patrzcie, co mi zostawił. Ty jesteś chory, po prostu chory. Nie zasługujesz, być na, by być naszą rodziną. Pora byście przekonali się, czym naprawdę jest krew. Cholera! Skurwysyn. <laughs> Dobra. Sam, ty skurwielu! Boże, Molly! Tak się na nią spojrzałem, że zapomniałem, że ten koleżka tu wyskakuje. <laughs> Ścigaj Samuela, dobra, jakiegoś limitu czasu na razie nie ma, więc mogę chwilkę pomyśleć. No i proszę, wygląda na to, że naprawdę ta część się rozwinęła interesująco. Właśnie dlatego chciałem sobie wziąć coś przeciwnego, właśnie co zrobiłem. No i... No, dobra, spoko, tak jak Stuart mówił, rzeczywiście wyjaśniał dużo dokładniej. Sam! Oż cholera, czekaj, czekaj, oddam ci co tylko zechcesz. Żadnego gówna od ciebie nie chcę. Samuelu, sprawiłeś mi problemy od początku. Zabijałeś moich ludzi. Niszczyłeś moje interesy. Pamiętasz tamtą transakcję na lotnisku, szmato? <laughs> Przez ciebie straciłem obu sojuszników i prawie wszystkich ludzi. Czekaj, czekaj, przepraszam za to. <laughs> Kurna, Samuel. Jak wygląda sytuacja u was? Tak jak przewidywaliśmy, Rose Down i Jimmy Rasak współpracowali ze sobą. Dorwaliśmy ich i w tej chwili gryzą piach. Powtarzam, Rose Down i Jimmy Rasak nie żyją. Muszę uciekać na lotnisko, dorwać samolot. Dobra, wygląda na to, że tylko Nick został przy życiu z protagonistów. Cholerna Gwardia Narodowa już tu jest? Pięć gwiazdek. Ukradnij z lotniska samolot, którym uciekniesz do Liberty City. Dobra, musimy jakoś stąd uciec. No wygląda... No wygląda to na to, że trochę tego się nie spodziewałem, ale teraz weźmy się stąd wydostańmy, a to łatwe zadanie nie będzie. Ale jednak ta mesa jest bardzo zwrotna i się nadaje na takie ciasne ścieżki. Dobra, w każdym razie prawie się udało, okej, zajebiście. I już tylko cztery gwiazdki. To już na plus. Dobra, lecimy w takim razie z tematem.
Pościg, znowu w deszczowej pogodzie, tak naprawdę jak w ostatnim odcinku. Myślałem właśnie, że mamy jechać na lotnisko na pustyni na początek, ale nie, to jest chyba lotnisko w Las Venturas, domyślam się, więc trzeba się skierować na miasto z powrotem. Tylko tu jest strasznie nierówno, ja nie mogę, jeszcze na tą strzelnicę wparowałem jakoś. Musimy się stąd jakoś wydostać, tylko czy się da tym samochodem to zrobić? Widzę, że w jakiś dół naprawdę solidny wjechałem. Chyba że jakoś tędy może, nie wpierniczaj się z drogi, pajacu. Dobra, udało się na szczęście. I lecimy w takim razie. Jeszcze samochodzik nie płonie, więc jest dobrze. Dobra, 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 dobra. I okej, jest antyterrorystyczna, jest następny samochodzik. No i dobra, no można się poczuć z tym Audi jak w pościgu jakimś normalnie w Need for Speedzie, muszę przyznać, naprawdę, jest klimacik, to mi się podoba. Dobra, lecimy w takim razie, tylko fuck. No ten samochód to się nie nadaje jednak do pościgów. O ile na początku był spoko, właśnie tak jak mówiłem, bo ciasne ścieżki były, a tak teraz to w ogóle co tylko w niego uderzy, to już normalnie albo się wywróci, albo odwróci się o sto osiemdziesiąt stopni właśnie. Mimo że żadnej opony jeszcze nie ma przebitej. A przyspieszenia to też jakiegoś zajebistego nie da, ale my jakoś damy radę. Dobra, widzę samolot, tylko musimy się dostać na teren lotniska. Zatem jakoś to zróbmy. Dobra, dobra, dobra. Okej. No ten to się nie odpierniczy od nas, no trudno. W takim razie trzeba będzie jakoś z jego... Jakoś z nim dojechać, chociaż teraz go zgubiłem na sekundę. I ta sekunda może być bardzo istotna, dobra. I jesteśmy na lotnisku, dobra, to już powinna być łatwizna. W takim razie nikt nas nie goni, no tam próbowali, ale już nie. Dobra, jest samolocik w takim razie. Do dzieła, nikt nas tutaj nie ściga, zajebiście. W takim razie droga wolna. I zobaczymy, czy będziemy startować, czy to będzie koniec misji. Tak, uciekaj do Liberty City, dobra. No to startujemy. Tylko tym samolotem to nie będzie takie szybkie. Dobra, no to lecimy w takim razie. Muszę przyznać, że tą maszyną to ja już dawno nie latałem. Jestem też ciekaw generalnie, czy jakoś daleko trzeba będzie lecieć. Najpierw to jeszcze, no niby teraz już prosty etap tak naprawdę. Ale jeszcze trzeba wylecieć w ogóle z tego miasta, bo tutaj takie trochę wysokie budynki są, chociaż nie aż tak wysokie jak w San Fierro. Nie powinno być żadnych problemów. I dobra. Już widać morze na horyzoncie. Chociaż ciężko to nazwać <laughs> morzem, tak naprawdę. No, takie w ogóle tutaj efekty są. Wszystko zasłoniły chmury jakieś, czy nie wiem co to jest tak naprawdę, jakaś mgła, czy co? Dobra, widzę, że ten znacznik jest chyba nade mną, bo tak mi pokazuje minimapka, więc nabierzmy jeszcze trochę wysokości. Generalnie o to chodzi. No i dobra, lecimy w takim razie, jeszcze wyżej jest, w takim razie. Dobra, już jest niżej.
I teraz pytanie, czy to jest jakoś daleko, czy nie. I wiecie co, tutaj nic ciekawego nie będzie na razie, to ja przewinę. Się tego dowiecie już. No dobra, mamy punkt ko- kontrolny w takim razie na horyzoncie. I to będzie na tyle. Udało się, tak jest. Misja wykonana, szacunek plus. I lecimy prosto do morza, ale chyba jednak nic z tego. Załóżmy, że po prostu zdało się jeszcze wbić w powietrze. A właściwie to po to był ustawiony pewnie ten punkt kontrolny tak wysoko. Kto to wie. Dobra, lecimy w takim razie epilog. No i proszę, mamy takie naprawdę ciekawe miejsce, niecodzienne, do respienia się. Epilog O Z. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Wczorajszej nocy nasi dzielni żołnierze zaatakowali rafinerię na Green Palms. Miejsce, w którym ukrywał się sprawca ostatnich morderstw. Oraz był on odpowiedzialny za działania licznej armii, która dzięki odwadze naszych sił została ostatecznie pokonana. W całą tę akcję było powiązanych kilka innych organizacji, takich jak rodzina Torresów. Niestety, wielu członków tej rodziny nie przetrwało. To właśnie jeden z tych członków tej rodziny był sprawcą, Samuel Torres. Innymi ofiarami byli między innymi Rose Down, poszukiwana za liczne przestępstwa, Jimmy Rasak, który był dowódcą niewielkiej grupy współpracującej z Samuelem, oraz, mówię to z wielkim żalem, naszych dwóch dzielnych ludzi, agent F B I James Woodland oraz sierżant policji Hank Blake. To właśnie dzięki nim udało się nam zgromadzić tyle ważnych informacji. Cokolwiek ma się jeszcze wydarzyć, obiecuję, że nasi ludzie będą tam dla was. Będziemy bronić naszego kraju do samego końca. Tony, to znaczy szefie. Nie Daisy, nie martw się o to, mam ci coś do powiedzenia. Chodzi o to, że to wszystko moja wina, przepraszam. Ale o czym pan mówi? Eddie, Richard, Chris, nie powinienem był ich tam wysyłać. Chwila, oni wszyscy nie przeżyli? Naprawdę przykro mi z tego powodu, Daisy. Nie wiem, czy będę dalej w stanie pracować w Dominium. To byli moi przyjaciele, nie mogę w to uwierzyć. Rozumiem, jeśli zechcesz odejść. Tak, chyba będzie najlepiej.
Zostaliśmy oczyszczeni z zarzutów, Andrew. Udało nam się. Zaiste nam się udało. A co z tamtym jedynym Nickiem? Słyszałem, że gdzieś uciekł. W każdym razie słuch o nim zaginął. Nawet jeśli tu wróci, to policja go dorwie. Nie szkoda ci Samuela? Współpracowaliśmy z nim tylko dlatego, że on tak chciał. Bo przeze mnie zginął Jason, więc on chciał, żebyśmy panowali nad San Andreas. Ale mi nigdy na tym nie zależało. Widzisz, mam kasyno, zwyciężyłem. Tyle mi do szczęścia wystarczy. Jakoś dam radę. Spokojnie. Nie mogę się poddawać. Nikt by tego nie chciał. Jakoś przetrwam to wszystko. Hej, wstawaj! Wychodzisz, śmierdzielu? Kto maczał w tym palce? Wowan Hung. <laughs> Szefie, wracasz z nami do Snakeheada. Snakehead. Mamy ważne sprawy do obgadania. Oto jest nasza szansa. Samuel i jego armia została pokonana. Upierdliwe służby wyeliminowane. Tak samo jak tamta suka. Nic już nie stoi nam na drodze. Tak, tak, Denis, Denis. <laughs> Już niedługo będziemy niepokonani. Wszystkim się zajęłam, szefie. Nikt się o tym nie dowie. Policja, F B I, nasi ludzie. Wszyscy mają zakaz udzielania dokładnych informacji. Dzięki temu nikt nigdy nie dowie się o klonowaniu ludzi. Dobra robota, Irene. To byłoby katastrofalne w skutkach. Władze powinny pomyśleć nad ogłoszeniem całkowitego zakazu klonowania ludzi. Aby mieć pewność, że nigdy więcej w U S A nie wydarzy się coś takiego.
Mam wrażenie, że Penberry zaczyna coś podejrzewać Tenpenny. Gnój nie zdąży nawet otworzyć mordy. Niedługo będziemy mieli gościa. Wszystko układa się po naszej myśli. Powinniśmy brać ze sobą tego dzieciaka? Skoro Bachor chce z nami kręcić, to powinien się czegoś nauczyć. To będzie świetna okazja dla Hernandeza. Misja wykonana, szacunek plus. No i w porządku, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już jest wszystko. Muszę przyznać, że no naprawdę zakończenie totalnie inne, totalnie innego się spodziewałem, muszę przyznać. No ale dobra, no spoko, było różne, a myślę, że to bardzo ważne, że zakończenia są różne, ale jednak w każdym razie bardzo się cieszę, że podjąłem sobie tamten wybór, tamto takie weselsze się wydawało. To no, zdecydowanie, no nikt na tym tak naprawdę <laughs> dobrze nie wyszedł, poza naszymi tak naprawdę wrogami, ale no dobra, było różnie, było różnie, o to chodzi. No w końcu jak są różne zakończenia, to muszą być różne w nim rzeczy, naprawdę pozytywna również rzecz jak najbardziej. Widzimy się w kolejnych dwóch zakończeniach, moi drodzy, trzymajcie się, cześć!